World of Tanks na tablecie. Gramy palcem jak jeden. Bitwa. Łączenie. Była aktualizacja przed chwilą, która rozgrywała się już dziesięć minut. Strasznie długo. czterdzieści cztery megabajty. Nie wiem dlaczego tak długo. Nie wiem. Chociażby dlatego nie wiem, że była tylko czterdzieści cztery megabajty. No już bitwa jest. Sterowanie. Jedziemy. I tak dalej. Przed nami nasz kolega. Jedzie równo. Zajęcie bazy. Przeciwnicy zajęli bazę. I co robimy? Zobaczymy, jak mierzymy. Gdzie jest ta flaga? Gdzieś tu była. Idziemy do przodu, wynurzamy się. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? O, tam kolega zasuwa nasz. Tam kolega nas zasuwa. Widzę flagę. Baza jest zajęta. Jest, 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 jest. Przeciwnik, jest. Tu, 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 tu. Nasz wróg, nasz wróg. Gdzie nas, kto nas, dlaczego nas ktoś trafił? Nawet nie wiedzieliśmy kto. No proszę, bardzo szybko bitwa się rozegrała. Nawet nie powinienem szybciej się rozejrzeć w momencie, gdy była sytuacja, że coś mi namierzało i tak dalej. Możemy popatrzeć z perspektywy innych czołgów, jak to wygląda. Ta. Nieważne, czy bitwę wygramy, czy nie, przegramy. No, zajęcie bazy, jak tak dalej pójdzie, to nam po prostu zajmą bazę. Dobra, wychodzimy do garażu, idziemy dalej. Później zobaczymy, ile mamy punktów. Chcesz wyjść? Okej. No i czołg Panzer Z trzy, P Z trzy A. Dokładnie. Zobaczymy ulepszenia. Mamy pięćset trzydzieści punktów. Klikamy tutaj i mamy ulepszenia. Co my mamy, co my mamy, co tu widać, co nie widać. E, pięćset trzydzieści punktów mamy. Nowy czołg sześć tysięcy pięćdziesiąt. Aha, mam wieżyczkę tu, tu, tu. Który? Czy czołg ten wybrać? Do tego trzeba to działo zrobić. Co daje to działo? Większą siłą ognia, skuteczność ostrzału plus dwadzieścia pięć procent, to po co się kupić? Zwrotność minut jeden. Siła ognia, pancerz, dobra. Dobra, jedziemy do bitwy i tyle. I bitwa się zaczęła. Patrzymy, gdzie jesteśmy na mapie. Gdzie jesteśmy na mapie? Jesteśmy tu na górze. Jedziemy do przodu. Przed nami nasi przyjaciele zasuwają w lewo, w prawo.
Jedziemy za nimi i będziemy walić. Będziemy nasuwać. Tam był jeden przeciwnik. Dojeżdżamy do granicy murku i się rozglądamy. Czy go widzimy? Nie widzimy. Patrzymy, gdzie jest ten. Też go nie widzimy. Robimy przybliżenie. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie jest nasz przyjaciel też? Tam dalej, tam dalej. Oj, nasz przyjaciel go nie załatwi, raczej go rozwalą. Nie wiem, co to było. Jakieś kółka się pojawiły na mapie nade mną. Co to znaczy? Co to znaczy? Nie wiem. Tu jest dwóch czy trzech. Gdzie mam jechać? Gdzie mam jechać? No jest, widzimy, widzimy, widzimy. Widzimy przeciwnika. No i co? I co możemy? Strzelić? Strzelić. Rozwalamy. Tu jest. Ale zasuwa, jakiś szybki czołg. T dwadzieścia osiem. Tak, a nie, to nie ten, T cztery. Mogliby tak sobie postać grzecznie w miejscu i poczekać, aż ich załatwię. No to jest jakieś głupie. Jedziemy, jedziemy, jedziemy do przodu. Nie potrzebujemy tego. Wychodzimy z tego trybu, gdyż mamy lepszą widoczność, lepsze widoki na lepsze. Oj, z lewej. Tu jest. Trafiliśmy. Nie powinienem klikać. Tak, poczuł, poczuł. Chociaż trafiłem jednego, jest drugi. Już. No nie. Gdzie on dostał? Jak on dostał? To oszustwo, nic nie dostał. Teraz też nic nie dostał. Tu się chowa. No gdzie? Ojoj, dwa czołgi nas podjechały. Hehehe. Zobaczmy, jak sytuacja ogólnie się wygrywa. Nasi przeciwnicy zniszczyli. Tutaj to widać. Cztery czołgi, my dwa. Przegrywamy. Idzie, idę sobie. Chcesz wyjść? Uku. No już bitwa się skończyła. Porażka. No cóż, nie da się ukryć. Zdobyłem pięćdziesiąt sześć punktów. Wow, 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 jest, jest, jest. Wielki sukces. Patrzymy na szczegółowe, z ciekawości. Trafienia bezpośrednie, przebicia trzy jeden. Ale to chyba moje. Zadane uszkodzenia czterdzieści cztery. Wykryci wrogowie zero. Uszkodzenia zadane przy twojej pomocy zero. Otrzymane trafienia siedem. Penetracje siedem. Cóż, wraca. My punkty zdobycia bazy, punkt obrony bazy. O! Koleś był w bazie. Trafiłem w gościa, który był w bazie. pięćdziesiąt siedem punktów. Nie w kij dmuchał.
To chyba jedyny punkt, jaki dostałem. Kredyty. dwa tysiące dwieście osiemset sześćdziesiąt dziewięć. Wow, wow, wow. Dano uszkodzenia zadane wrogowi. Suma przebić jeden. Punkty drużynowe. Zdobyte doświadczenie pięćdziesiąt sześć. <laughs> Wolne doświadczenie dwa. <laughs> Wracamy. Wracamy do bazy. Tym jedziemy, tym jedziemy. A, tu mam tysiąc dwieście punktów, więc zobaczmy, czy możemy już coś kupić se nowego. No, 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 ulepszenia. Pyk, pyk, pyk. osiemdziesiąt procent załoga nie na zasięgi. O, dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt. No to, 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 uhu, dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt. Pancerz sześć procent, siła ognia cztery, szesnaście procent, skuteczność ostrzału i tak dalej. Zwrotność żadna, skuteczność ostrzały kiepska. Co? Po co w to się w ogóle bawię? Nie wiem, bo byłem ciekawy. One miały jakąś funkcję, którą pamiętam z komputera, a jeszcze nie pamiętam, na czym to polegało. Więc używam się tej maszyny i jestem ciekaw, jak to rozwijać. One bodajże mogą po prostu razić jak gdyby czołgi ukryte na większą odległość, powiedzmy chyba, i ukryte strzelać pionowo, tak bardziej w górę, że ukryte za przeszkodami, których nie widzi. Nie wiem jak, będę próbował to kiedyś rozkminić. Na razie jeszcze tego nie rozkminiłem. Potyczka miedziane pole. Wracamy do bitwy. Jedziemy za tym. Oj, teraz pojedziemy. Jak on zasuwa, uuu, a ja to cienki, cienki bolek. Wolno, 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 wolno. Kto tak na... Hmm? Tutaj widzimy pierwszy odkryty przeciwnik. Nie wiem, dlaczego tak szybko się rozwala. Szczegół. W każdym razie, z tego co widzę, jest to poradnik, jak nie grać w World of Tanks, jak na razie. Poradnik. Filmik, który pokazuje to, czego należy nie robić, jak najszybciej się przegrywa i tak dalej. Zaraz pobiję. O, proszę, pomyliła mi się jeszcze lornetka z tym. Tu jest przeciwnik, lornetka, czyli tryb strzelecki. Z pociskiem zestrzeliłem. Zestrzeliłem. Bo zestrzeliłem. Bo se jedziemy dalej do przodu. Widzę przeciwnika. Psz. On mnie... Nie no, spudłowałem. No daj się pobawić. Jest, jest, jest. Ej! Gdzie ty lecisz, ty stój. Ty daj się rozwalić, a nie. Będziemy ogień za ogień odpowiadać?
Jest, jest, jest. Niesamowite. Pokonałem jeden czołg. Największy sukces dnia dzisiejszego. Następny. Jest, jest, jest. Mam osiemdziesiąt dwa. No nie wierzę. Przepraszam, to jest poradnik nie jak nie grać w World of Tanks i czego w niej nie robić, tylko jak grać i co robić. I widzicie tą kryskę, nie wiem, o co w tym chodzi. Co ona daje, ale to jest właśnie jakieś takie celowanie. Nie wiem. Dodatkowy celownik. Będę próbował to rozkminić. Chyba że mi się gra wcześniej znudzi i tego nie rozkminię. Jest, jest następny! Ten jest duży. Jest pół mnie. Mówiłem? Wiedziałem. Wyjdź do garażu. Oj, jaki remis. pięć do pięciu, cztery dwadzieścia, cztery trzydzieści. W tej grze może wszystko się zdarzyć, być może wygramy. I nie powiem, ale się przyczyniłem do sukcesu, jeśli wygramy. Rozwalając dwa czołgi przeciwnika, trzeci uszczelając. Z chęcią popatrzę na punktację, ile punktów dostałem. No niestety, wynik bitwy, porażka. Zdobyłem sto sześćdziesiąt pięć punktów, cztery tysiące siedemset siedem, dwieście czterdzieści siedem punktów bym dostał z premią. Bitwa Miedziane Pole, Panzer Jager jeden, zniszczony przez Ryki trzy. Ryki trzy, kiedyś cię dorwę. Ty mały, głupi. Ta, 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 ta. Nie będę. Może jeszcze ktoś nie zaskarży. <laughs> To by było dobre. Mm, robienie durnego filmu i zaskarżenie za to, że... Ty, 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 ty. Zamknę się. Trafienia bezpośrednie przebicia. sześć na sześć. Przeciwnicy uszkodzeni, zniszczeni. Uszkodzeni trzy, zniszczeni dwa. Wow, yes, yes, yes. trzysta sześćdziesiąt dziewięć zadane uszkodzenia. Uszkodzenia zadano przy twojej pomocy. jeden otrzymane trafienia. pięć mieli słabe działa. <laughs> I chyba dlatego tych dwóch tylko rozwaliłem. Nie chyba. <laughs> Chciałbym powiedzieć. Kredyty. sześćset siedemdziesiąt, trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt dziewięć zarobiłem. Punkty doświadczenia sto sześćdziesiąt pięć, osiem, sto sześćdziesiąt pięć, osiem. Skuteczność. A co to jest skuteczność? Asysty w zniszczeniach. Obserwacje, uszkodzenia, polosie. Nudy! Pierwszy raz to widziałem. Dobra, jeszcze raz idziemy tym samym pancerjagiem.
I następna bitwa pokaże nam, czy to jest poradnik, jak grać, czy nie grać. Bitwa Kamienne Pole, Panzer Jagger. Poradnik, jak nie grać w World of Tanks. Wgrywało się bardzo długo. I co? Tak długo? O, i się zawiesza. Super. Jedziemy do przodu, a czołg stoi w miejscu. No, chciałem powiedzieć właśnie, że jednak mimo wszystko, jak testować to robiłem, nie jesteśmy w stanie uczestniczyć w bitwie. Po prostu. Gra się na tyle tnie. Nie da się grać bez Wi-Fi, bo jest jeszcze gorzej. Nie wiem, o co chodzi. Niby jest ok, a gra się po prostu tnie. Po prostu się nie da na niej grać w wersji mobilnej. Która to będzie bitwa? Trzecia, czwarta bitwa. I co? No i po wszystkim. Co se mogę zrobić? Nic se nie mogę zrobić. Spojrzeć tutaj, co się dzieje. No teraz spojrzeć se tutaj, jak ja jeżdżę palcem, jeżdżę palcem, trwa godzinę. Wiem, co mogę zrobić. Jedyne, wjechać, ustawić się na zajęcie bazy. I pomóc temu koledze, którego właśnie nasuwa nas przeciwnik. No, ktoś dzięki mnie jest zaobserwowany. No co? No co? No co, no co, no co? Przyłożyliśmy se w skałę. Nie wiem, w ogóle teraz w tym momencie... O, dostałem. Będę szukał? Oddać? Po co? Nie, no tak. Nie, ruszyłem jeszcze. Poszukajmy, poszukajmy. No co mogę poszukać? Proszę, jak gra działa. Przesuwam palcem, ona stoi w miejscu. Następny jakiś ping to pewnie będzie taki, że zobaczę, że już mnie nie ma. Bum. Nie, idealnie. Odwiesił się na czas strzału we mnie. Pięknie, pięknie, pięknie. Próbujemy. No cóż, kończymy. Koniec bitwy. Koniec zabawy. Wylogowywanie strasznie długo. Ale no, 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 no. Jeszcze zobaczmy, ile zyskaliśmy. Jeszcze zobaczmy, co zarobiliśmy. Mam dziewięćdziesiąt jeden tysięcy dwieście sześćdziesiąt cztery. Punkty stanowią szesnaście punktów. Dziękuję. O czym tu w ogóle mówić? Papa, żegnam. Porażka. Porażka była działanie gry w trakcie ostatniej bitwy. To była największa porażka. Papa, dobranoc, miłych snów.